Cześć, tutaj Dawid z bloga dawid szachuje kropka p l. W tym nagraniu zaprezentuję Ci dziewiątą najpiękniejszą partię w historii szachów. Będzie to partia Wilhelm Steinitz kontra Kurt von Bardeleben. <laughs> Zapewne niepoprawnie przeczytałem, ale poliglotą nie jestem, także można mi wybaczyć. Jak już wspominałem na poprzednim nagraniu, ta seria będzie się pojawiała w, co niedzielę o godzinie dziesiątej, także już teraz oczywiście serdecznie zapraszam. Generalnie Steinitza każdy szachista powinien kojarzyć. Pierwszy oficjalny mistrz świata, jeszcze wcześniej wymienia się Morphy'ego, aczkolwiek on po prostu wszystkich ogrywał, ale oficjalnym mistrzem świata nie został, bo po prostu takowych rozgrywek wtedy jeszcze nie było. Partia standardowo jak na tamte czasy, bo jest to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty rok, Hast-, z, w Hastings była rozgrywana. Nie jestem pewien, czy mnie tutaj nie oszukano, bo pobierałem tą partię z internetu, aczkolwiek nie jestem przekonany, czy to w Hastings było grane. No dobrze, więc wracając do partii, jak to typowo w dziewiętnastym wieku romantyczne szachy, więc poszła partia włoska, wariant z C trzy. Oczywiście biały jak najszybciej chce tutaj zająć centrum ruchem D cztery. Drugi wariant, który był w tamtych czasach dosyć mocno katowany, to wariant B cztery, czyli lubili wtedy poświęcać, to warto, warto pamiętać, biorąc pod analizę tę partię. Niekoniecznie wszystko było perfekcyjnie dokładnie, ale musiały być poświęcenia. Także poszło C trzy, czarny skoczek F sześć, kontynuuje rozwój, tak po dziś dzień właściwie się tę pozycję rozgrywa. Biały D cztery, E D cztery, C D cztery, goniec B cztery szach. Oczywiście te warianty super, hiper ostre po skoczek C trzy zostały rozpracowane komputerowo wzdłuż i wszerz. Teraz znacznie bardziej popularniejszym wariantem jest goniec D dwa bądź skoczek z B na D dwa. Ale wtedy się umieli bawić, także skoczek C trzy, czarny D pięć. Oczywiście musi tutaj czarny szybko skontrować to centrum białego, bo inaczej te centralnie ustawione piony zmiażdżą figury czarnego. Jeżeli tutaj ruszą do przodu, to z czarnego po prostu nie będzie co zbierać. Także właściwie D pięć wymuszone. Biały tutaj wybił, czarny odbił, no i biały roszatka szybko zabezpiecza swojego króla. Przy okazji pozbywa się związania. To jest bardzo ważne w kontekście dalszych losów tej partii, ponieważ teraz pojawiła się groźba Skoczek czy goniec bije D pięć. Z tego też powodu niemożliwe jest zrobienie roszady, więc król czarnego musi zostać w centrum. Czarny oczywiście punkt D pięć e, chciał sobie wybronić, z tego też powodu rozwinął tego gońca na E sześć. Teraz punkt D pięć jest oczywiście zabezpieczony. No i można powiedzieć, że biały tak no, ma pewnego rodzaju problem. No może problem to za dużo powiedziane, ale pewnego rodzaju rozterkę, ponieważ jeżeli biały tutaj czegoś specjalnego nie wykombinuje, no to czarny po prostu zrobi roszadkę, zabezpieczy sobie tego króla, no i wtedy biały zostanie tutaj z izolakiem. Oczywiście no to nie oznacza, że pozycja z izolakiem to od razu jest jakaś przegrana, ale z pewnością jak ten król ewakuuje się z centrum, no to mocno przewaga czy inicjatywa białego stopnieje. W partii Steinitz zdecydował się na goniec G pięć. No logiczne, tak? Rozwija figurę z atakiem na hetmana przeciwnika, także wygląda świetnie. Okazuje się, że też ciekawym, a nawet lepszym pomysłem byłoby zagranie wieża E jeden. Pozornie wygląda to głupio, no bo przecież co jeżeli przeciwnik zrobi całkowicie bezczelnie roszadę? A no to tutaj okazuje się, że trochę nie zgadza mu się to w tempach, ponieważ są tutaj duże przeciągi. No goniec nie może odejść, bo podwisa skoczek na D pięć. Jeżeli czarny zdecyduje się tutaj wybijać na C trzy, no to wjeżdża hetman D trzy z matem na H siedem. Znaczy no mata zapewne by nie było, ale ze zdobyciem figury, tak czy siak niedobrze. No to nie wiem, jeżeli tutaj jakiś hetman F sześć, czarny sobie pobroni na E sześć, to hetman E dwa, w sumie tutaj nawet nie ma co się dalej zastanawiać, no jest para gońców, centrum już umocnione, także z pewnością ogromna, już nie zważając na konkrety, z pewnością ogromna przewaga białego. No to co jeżeli w takim razie czarny natychmiastowo chciałby tę ofiarę przyjąć, wybić na C trzy? No to okazuje się, że teraz to wychodzi jeszcze gorzej, bo bum, wieża bije E sześć. Oczywiście jak to zwykle bywa, kiedy król przeciwnika jest w centrum, trzeba to centrum otworzyć i wtedy ta pozycja przeciwnika się rozjeżdża. Oczywiście przeciwnik ofiarę musiałby przyjąć, no i teraz kluczowe posunięcie hetman E jeden. Chodzi o to, że stukniemy na E sześć z szachem, więc z materialnego punktu widzenia będzie to zaledwie jakość mniej, z tym, że wszystkie figury białego wkraczają do akcji, goniec G pięć już jest tutaj gotowy, żeby wjechać, hetman E sześć z następnym hetman F siedem, cała masa kłopotów, także ta jakość mniej w ogóle nie będzie miała znaczenia, bo wszystkie figury białego momentalnie wkraczają do akcji. Także wieża E jeden było nawet ciekawszym podejściem. Goniec G pięć jak najbardziej spoko. W partii czarny Akurat niedobrze zareagował, zagrał goniec C siedem, to zaraz sobie oczywiście zobaczymy. Lepszym wyjściem było hetman D siedem, żeby nie dopuścić do tego, co poszło w partii, aczkolwiek i tak biały stałby tu całkiem, całkiem w porządku, tym bardziej, że przeciwnik cały czas tej roszady nie ma. Natomiast w partii goniec E siedem, na tym się w takim razie skupmy. No i teraz znowu jest taki, taka problemorozterka po stronie białego, no bo czarny znowu chce zrobić roszadę, czyli znowu mamy ten sam problem. Jeżeli nic tutaj specjalnego biały nie wykombinuje, w żaden sposób tutaj nie będzie w stanie uderzyć, no to wtedy czarny po prostu robi roszadkę, no i koniec pieśni. W związku z tym, co tutaj Steinitz wykombinował? Właściwie można powiedzieć, że czarnego króla chronią tutaj jedynie te lekkie figury. Zauważcie, że gdyby tych lekkich figur tutaj nie było, no to wtedy po linii E przeciwnik miałby spore kłopoty. I idąc tym tropem myślenia, dochodzimy do wniosku, że należałoby tutaj trochę powymieniać. Także nastąpiło goniec bije D pięć, goniec odbił, skoczek tutaj wybił, hetman odbił, biały wybił jeszcze na E siedem, skoczek odbił i wieża E jeden. I teraz już po tej linii E rzeczywiście czarny ma kłopoty. Teraz już rzeczywiście czarny ma tutaj problem, no bo znowu nie może zrobić roszady, tak? Bo po roszadzie straciłby najzwyczajniej w świecie tego skoczka. Więc co tutaj czarny wykombinował? Czarny zagrał F sześć, najprawdopodobniej z planem zrobienia tak zwanej sztucznej roszady, czyli król F siedem, wieża E osiem, no i przykładowo w razie potrzeby król G osiem. Jeżeli to udałoby się czarnemu zrealizować, to najprawdopodobniej e, pozycja nie byłaby jakaś problematyczna, a właściwie byłaby problematyczna, ale dla białego ponownie ze względu na tego izolowanego pionka. No ale trzeba jednak przyznać, że ta roszada na piechotę zajmuje znacznie więcej, znacznie więcej czasu niż zwykła roszada, więc biały tu ma przynajmniej dwa trzy tempa do wykorzystania, żeby czarnego dopaść, zanim on ten manewr wykona. Z tego też powodu biały dalej kontynuuje natarcie, hetman E dwa. Jest kolejny problem, grozi po prostu stuknięcie na E siedem. No więc czarny był zmuszony, żeby wycofać hetmana do obrony. I tutaj biały zagrał niedokładnie, bo biały zagrał wieża A C jeden, co nie niesie za sobą bezpośredniego problemu. I to rzeczywiście dało czarnemu szansę, żeby zagrać król F siedem, wieża E osiem, no równa to może za dużo powiedziane, ale trzeba by przyznać, że wtedy większość problemów czarnego już byłaby w przeszłości. Natomiast w partii czarny zamiast wykorzystać tę okazję, która mu się nadarzyła, to zagrał takie mierne C sześć, co w niczym mu nie pomogło. Zaraz do tego przyjdziemy.
Natomiast co wobec tego należałoby tutaj zrobić? Wydaje się, że są właściwie dwie sensowne opcje. Albo D pięć, żeby przejść tutaj do, do takiej ciut lepszej końcówki, no co jakoś mnie tutaj nie przekonuje. Jest też możliwe zagrać wieża A D jeden i to sporo zmienia, bo ta wieża na D jeden znacznie bardziej nam się tutaj przyda. Jeżeli król F osiem, no to już skoczek D dwa tutaj tą trasą możemy tego skoczka aktywizować. Jeżeli chodzi o król F siedem, to to akurat takie szczęśliwe by nie było, bo pozwoliłoby białemu wprowadzić hetmana na C cztery z dalszym D pięć i właściwie to wyszłoby podobnie jak w partii. No, z podobnym atakiem, z podobnymi problemami. Natomiast nie wchodząc w szczegóły, biały wieża A C jeden, ruch wygląda logicznie, no ale niestety król F siedem pozwoliłoby tutaj czarnemu mm, rozwiązać większość swoich problemów. Natomiast czarny tutaj z okazji postanowił nie skorzystać, no i zagrał C sześć. C sześć jest oczywiście takim wolnym podejściem, no a właściwie też nie do końca widzę, do czego to potrzebne. Ponieważ zauważmy, że nie było żadnej bezpośredniej groźby. No wieża bije C siedem, żadne tutaj nie groziło. Więc wydaje się, że C sześć jest po prostu stratą tempa, tak de facto. I biały oczywiście to od razu wykorzystał. Biały ma tu mnóstwo figur w akcji, no te ciężkie figury trzeba przyznać, że bardzo dobrze stoją, no tylko ten skoczek. Ten skoczek to tak trzeba przyznać, że biednie, no niby fajnie stoi, w taki naturalny sposób, ale tak konkretnie to on tutaj za dużo nie robi. No i Steinitz wykombinował, że należałoby tego skoczka do akcji wprowadzić ruchem D pięć. O co chodzi? Zwalniamy tutaj pole dla skoczka. Skoczek będzie mógł wpaść na D cztery z następnym na E sześć. Oczywiście hetmanem przeciwnik zbić nie może, no bo y, mat na E siedem. Skoczkiem z oczywistych powodów zbić nie może, no więc zostało mu wybicie pionkiem. No to zgodnie z planem król D cztery, skoczek D cztery. Czarny tu próbuje się rozwiązać, także król F siedem, no ale to zgodnie z naszym planem skoczek jeszcze agresywniej wpada na E sześć, super placówka, skoczek na E sześć to bestia. Jeszcze tutaj e, zabezpiecza też dodatkowo pole C siedem, także już jakieś motywy zwierza C siedem związane się tutaj pojawiają. No i czarny od razu sobie stwierdził, że należałoby z tym walczyć. No i słusznie sobie stwierdził, aczkolwiek tutaj jego pozycja jest już po prostu totalnie beznadziejna. W partii wieża H z H na C osiem, żeby to pole C siedem zabezpieczyć. No i teraz, jak już poświęciliśmy, jak już tutaj Steinitz poświęcił, no to trzeba rozkręcać akcję dalej, trzeba kolejne groźby stwarzać. Także hetman G cztery. Jest już nacisk na punkt G siedem, prosta groźba, a zarazem skuteczna. No to czarny G sześć nie pozwala na to wybicie na G siedem.
Co robi biały? Skoczek G pięć. Bardzo interesujące posunięcie. Oczywiście jest szach, zbić skoczka nie można, no bo leci hetman na D siedem. Z tego też powodu jedyne w ogóle posunięcie, król E osiem. No i z jednej strony wydawałoby się, że no właściwie czarny rozwiązał tutaj swoje problemy. No bo podwisa skoczek, podwisa też hetman, no jeżeli biały po prostu się wróci na E sześć, żeby tych hetmanów nie wymieniać, no to leci wybicie na C jeden, już się sytuacja upraszcza, ta inicjatywa białego momentalnie znika. Ale mamy tutaj ten moment, gdzie wszystkie figury są w akcji. A zazwyczaj, kiedy wszystkie figury są w akcji, no to wtedy pojawiają się motywy taktyczne, pojawiają się kombinacje. I Steinitz tu niesamowite uderzenie taktyczne znalazł i to jest całe piękno tej partii. Wcześniej oczywiście też było to całkiem interesujące, to poświęcenie, zwiększanie, zwiększanie presji, ale tutaj jest ta wisienka na torcie, to piękne uderzenie, które kończy atak na czarnego monarchę. Wieża bije E siedem, coś niesamowitego. E, okazuje się, że czym czarny nie zbije, to dla niego niedobrze. No bo jeżeli zbije hetmanem, to akurat prosta sprawa, no bo tutaj bijemy na C osiem, e, wychodzimy po prostu z figurą więcej, e, pozycja oczywiście totalnie wygrana, także hetmanem zbić nie może. Co wobec tego, jeżeli zbije królem? Ano jeżeli zbije królem, to też tu szybko partia się kończy, wjeżdża szach, król musi właściwie odejść na E osiem, no to wtedy wieża E jeden, król D osiem i skoczek E sześć kończy partię, no bo oczywiście po król E osiem, hetman F osiem mat. Tutaj król mógłby jeszcze chcieć odejść na D osiem, ale teraz kończy się to takim matem. Także w jednym i w drugim przypadku jest tutaj bardzo, bardzo niedobrze dla czarnego. Czarny oczywiście sobie to wszystko przeliczył, że jest niedobrze, no i zagrał król F osiem. Wydawałoby się, że w sumie to powinien się już poddać, nie? No bo przecież zgarniamy hetmana. A tu okazuje się, że nie zgarniamy hetmana, bo jest mat na C jeden, także tutaj wybicie byłoby grubym błędem, czarny momentalnie wygrywa. No i teraz trzeba przyznać, że trochę zaczyna to wyglądać problematycznie, no bo wisi na C jeden, wisi na E siedem, wisi na G cztery, wisi na F sześć. Wszystkie figury podbicie. Ale to jest właśnie piękno szachów. Taktyka tutaj działa. Wieża F siedem szach. Znowu ten sam motyw. Nie można zbić hetmanem wieży, no bo wieża C osiem wychodzimy z figurą więcej. Zgarniamy po prostu za, za tą wieżę dwie wieże przeciwnika. Także król odchodzi dalej. No to znowu szach. Jeżeli przeciwnik się cofnie, No to teraz rzeczywiście zgarniemy tego hetmana z szachem, także pozycja oczywiście totalnie wygrana. No to czarny król H osiem idzie do rogu. No to kolejny pionek <laughs> został zgarnięty. I zdaje się, że w tym momencie czarny już się poddał, no co trochę nieładnie. Mógłby tutaj czarnem, mógłby tutaj białemu pozwolić zaprezentować, jak ta partia się powinna zakończyć. Oczywiście król H osiem, jedyne posunięcie, no to wieża G siedem. Jeżeli król idzie dalej w tę stronę, no to to już widzieliśmy, wchodzi skoczek H siedem i zgarniamy tego hetmana z szachem, biały tutaj zgarnia z wygraną. No to co jeżeli się wróci na H osiem? Teraz wchodzi po prostu forsowny mat, hetman H cztery szach, król G siedem, hetman H siedem, król F osiem, hetman H osiem, cyk, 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 cyk. I tę pozycję już właściwie widzieliśmy, z tym, że wtedy hetman przez B cztery wchodził na F osiem, a teraz z F siedem, hetman E osiem, skoczek F siedem, król D siedem, hetman D sześć, mat. Trzeba przyznać, że bardzo efektowne zakończenie tej partii. Ta partia w wielu, w wielu miejscach była już cytowana. Trzeba przyznać, że to jest taka perełka tamtych czasów. Wtedy to się umieli w te szachy bawić, było dużo poświęceń, dużo agresywnej gry, król tańczył po całej szachownicy, mnóstwo forsownych wariantów, także te partie bardzo przyjemnie się ogląda. Już abstrahując od tego, że one tak perfekcyjnie to poprawne może nie są, ale efektowne to zdecydowanie są. Także jeżeli podobało Ci się to nagranie, to koniecznie zasubskrybuj kanał Chess kropka com Polska, aby dostać powiadomienie o kolejnych. A kolejne nagranie z tej serii ukaże się już w kolejną niedzielę o godzinie dziesiątej na kanale Chess kropka com Polska. Także to była partia numer dziewięć. Dzięki za uwagę i pa pa!